Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Jest już to ostatni film w tym roku, więc pomyślałam sobie, że fajnie by było, gdyby ten ostatni film to było właśnie takie podsumowanie roczne. Jeżeli jesteście ze mną już y, dłużej niż jeden rok, to wiecie, że co roku robię takie filmy, właśnie takie podsumowanie kosmetyczne roku. Nie tyle ulubieńcy, bo to mi się wydaje trochę takie określenie abstrakcyjne. Ja raczej robię podsumowanie kosmetyczne roku i z reguły robiłam oddzielnie kosmetyki, pielęgnację, w sensie oddzielnie makijaż, ranking palet, ale w tym roku postanowiłam złożyć to w jedną całość, dlatego że nie, nie, nie zakupiłam aż tak dużo kolorówki. Wszystko kręciło się wokół pielęgnacji i wokół perfum. Także zapraszam Was na takie właśnie podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. I zacznę oczywiście od pielęgnacji. Słuchajcie, w tym roku przetestowałam dla Was i dla siebie też <laughs> dziesięć filtrów przeciwsłonecznych. To nie tyle, że zużyłam dziesięć, bo zużyłam ich więcej, dlatego że niektóre zużywałam powtórnie, te, które były wcześniej, ale nakręciłam dziesięć filmów, jeśli chodzi o filtry przeciwsłoneczne, dziesięć testów filtrów i tym samym przetestowałam dziesięć nowych kremów. Słuchajcie, szybko je Wam przypomnę, jakie to w tym roku przetestowałam. Zaczęło się wszystko od Polar, ten barwiony filtr przeciwsłoneczny i muszę Wam powiedzieć, że to był bardzo fajny filtr przeciwsłoneczny. Teraz jak przeglądałam właśnie te filmy, to sobie o nim przypomniałam, mówiąc szczerze, że zapomniałam. I naprawdę to był bardzo fajny filtr, taki właśnie na tą porę, moim zdaniem taką jesienno-zimową, bo on dawał takie delikatne wyrównanie koloru skóry, był ładnie nawilżający, także naprawdę bardzo fajny film, filtr. Potem przetestowałam dwa filtry z Altruist i to było też takie odkrycie roku, ten Altruist. Przy czym muszę powiedzieć, że one, wiem, że nie wie, Wam się też nie do końca sp-, sp-, sprawdziły. Dużo osób narzekało na tą formułę, że ona się roluje, wałkuje i tak dalej. No mi się ona jakoś tam w miarę, w miarę sprawdzała, ale też nie był to taki wymarzony krem przeciwsłoneczny. Dalej Garnier Anti-Age i to był hit, absolutny hit. Wiem, że wielu u Was też się, wielu Wam też się sprawdził ten filtr. Fajna konsystencja, ładnie się wchłania, ładnie się zachowywał na twarzy, także Garnier Anti-Age był świetny. S V R Sun Secure, ten nie do końca mi się sprawdzał, bardzo mocno perfumowany. Dalej La Roche U V Immune i to kolejny hit. Wiem, że wiele z Was kupiło z mojego polecenia ten filtr i każdy z Was pisał, że naprawdę bardzo fajnie się sprawdza, także La Roche-Posay U V Immune uważam, że świetnie im wyszedł ten kosmetyk. Dalej Nivea Luminous sześćset trzydzieści to znowu hit. Mam tutaj na myśli oczywiście tą tańszą wersję Luminous, tej Nivei z Thiamidolem, która nie wiadomo skąd się pojawiła, w tubce zamiast w pompce, ale skład jest ten sam, także bardzo, bardzo lekki, chyba najlżejszy z możliwych filtrów przeciwsłonecznych dostępnych na tym rynku tutaj europejskim.
Avène Intense. Wiem, że niektórzy z Was narzekali troszeczkę na tą formułę, że zbyt tłusta. Ja do tej pory używam ten krem, dlatego że on jest olbrzymi, masz chyba sto pięćdziesiąt mililitrów, także muszę go do końca roku <laughs> zmęczyć, ale mi się osobiście sprawdza ten krem, on bardzo ładnie nawilża skórę i fajnie się dogrywa z resztą pielęgnacji z makijażem, także on się u mnie fajnie sprawdził. Dalej Pharmaceris Sensi Protect, ten nie do końca się sprawdził, był dla mnie taki trochę ciężki. No i S V R A K Secure D M, to jest krem, który wyście mi polecali i wiem, że wielu z Was lubi ten krem. Dla mnie on był troszeczkę za ciężki i, i ta formuła nie do końca mi pasowała, ale parametry ten krem ma niezły. Także to wszystko razem daje dziesięć filtrów przeciwsłonecznych, także bardzo się cieszę, że aż tyle udało mi się przetestować w tym roku i że znalazłam kilka hitów. Największe hity to chyba właśnie ten Garnier Anti-Age, La Roche U V Immune i ta Nivea Luminous. To chyba takie trzy godne polecenia. Ja mam zamiar, yy, bo wiem, że ostatnio, znaczy wiem, <laughs> jak wiecie, robiłam ostatnio taki filmik, takie podsumowanie walki z melasmą, moje pięć lat walki z melasmą i wiem, że może ten film nie ma aż tak dużo wyświetleń, ale tego się spodziewałam, dlatego że to jest film skierowany typowo dla, do ludzi, którzy się borykają z tym problemem. I ja mam zamiar w niedalekiej przyszłości zrobić kolejne podsumowanie filtrów przeciwsłonecznych, bo już jedno takie podsumowanie zrobiłam w tym roku, właśnie takie top pięć, ale chcę jeszcze jedno takie podsumowanie zrobić top, nie wiem ile, nie liczyłam, ale typowo kremów z filtrem przeznaczonym do skóry z przebarwieniami, do skóry z melasmą. Mam tutaj na myśli o takich kremach z bardzo wysokim indeksem tym U V A, czy też P P D. Także takiego filmu możecie się w niedalekiej przyszłości spodziewać. Także to jeśli chodzi o filtry przeciwsłoneczne. Jeśli chodzi o pielęgnację ogólnie, to też poczyniłam kilka fajnych odkryć w tym roku. Jeśli chodzi o marki, to na pewno Derma E. Ja tą Derma E kupiłam na koniec jeszcze poprzedniego roku, chyba to były te wszystkie czarnopiątkowe promocje, tak mi się wydaje, może coś mieszam. W każdym razie zrobiłam swoje pierwsze ever zamówienie z iHerb. Kupiłam tam suplementy diety i właśnie kilka kosmetyków z Derma E i muszę Wam powiedzieć, że mi się bardzo fajnie te kosmetyki sprawdziły. Ja już zużyłam to serum z witaminą C, jestem w trakcie kończenia kremu z witaminą C i jeszcze tego gęstego kremu E i, i tam balsam do oczyszczenia twarzy, także mi się osobiście bardzo fajnie te kosmetyki sprawdziły i chętnie do nich wrócę. Nie wiem, czy Derma E jest dostępna gdzieś w Polsce. Tutaj w U K wiem, że jest na Victoria's Health, ale tam ta, te ceny nie są zbyt atrakcyjne. Także dalej uważam, że iHerb jest najlepszym miejscem, żeby ewentualnie zakupić te kosmetyki i mi się one bardzo fajnie sprawdziły. Także cieszę się, że tą markę odkryłam, znaczy, że udało mi się ją przetestować, bo ja o tej marce już słyszałam dużo wcześniej, ale udało mi się przetestować i rzeczywiście moim zdaniem kosmetyki godne polecenia. Dalej przetestowałam w tym roku i też odkryłam, Dosyć sporo kosmetyków, sporo, no nie wiem czy sporo, no kilka, kilka kosmetyków z Apis. Ja sobie takie te kosmetyki kupiłam w, w sierpniu w Polsce i, i teraz też y, przez drugą połowę roku je używałam i zrobiłam nawet taki filmik podsumowujący, także ja to wszystko, o czym mówię dzisiaj, to oczywiście zostawię w opisie filmu. Y, Także mi się bardzo fajnie te kosmetyki Apis sprawdzały, a już szczególnie te sera duże w tych sto mililitrowych opakowaniach, także uważam, że y, bardzo fajne odkrycie. Jak dla mnie firma Apis już istnieje na rynku bardzo długo, natomiast ja dopiero teraz po nią sięgnęłam i bardzo się cieszę, także polecam Wam dalej te właśnie kosmetyki z firmy Apis. Dalej słuchajcie, P Q H Evolution. Ten zabieg, który ja odkryłam dzięki Adze, zakupiłam trzy te saszetki, trzy, trzy zabiegi. Będąc w Polsce zrobiłam i uważam, że to też było takie odkrycie tego roku. Bardzo fajnie mi się te zabiegi sprawdziły, zostawiły bardzo fajny efekt i chętnie do tych zabiegów może jeszcze w przyszłym roku wrócę. Jest to dosyć kosztowne, bo trzeba tych zabiegów wykonać przynajmniej trzy, żeby to miało sens. No i jedna taka saszetka chyba kosztuje, wtedy kosztowała, jak kupowałam w sierpniu, osiemdziesiąt złotych, także jest to jednorazowo taki, przynajmniej dla mnie, spory wydatek, ale uważam, że warto sobie raz w roku czy dwa razy w roku takie zabiegi zastosować, jeżeli, szczególnie jeżeli nie odwiedzacie często gabinetów kosmetycznych, bo ja do gabinetów kosmetycznych praktycznie w ogóle nie chodzę, w ogóle takich zabiegów nie robię, więc myślę, że to jest bardzo fajna alternatywa, żeby taki zabieg sobie wykonać samemu w domu. I moim zdaniem rezultaty są bardzo fajne, także jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to tutaj, jeżeli nie zapomnę, zostawię w karcie ten filmik o P Q H, a już na pewno w opisie filmu, co to jest za zabieg, jak to wykonać, także uważam, że bardzo fajna rzecz. Dalej, jeśli chodzi o takie odkrycia kosmetyczne, to bardzo się cieszę, że natrafiłam na firmę Anwen. Tutaj już mówimy o kosmetykach do włosów. Ja kupiłam kilka tych kosmetyków, zarówno wcześniej, to chyba na Makeup U K kupiłam, potem w sierpniu z Polski sobie przywiozłam. I ja muszę Wam powiedzieć, że ogólnie mnie te kosmetyki jakoś tam szczególnie nie, nie zachwyciły. No. Najbardziej mi się y, sprawdziła, najlepiej mi się sprawdziła jedna odżywka, ta proteinowa, y, a cała reszta to tak średnio, y, wcierka do włosów w ogóle mi się nie sprawdziła. Y, ten spray taki unoszący y, u podstawy włosów, y, no też był ok, ale znam, powiedzmy, że lepsze czy też tańsze. Mimo to cieszę się, że udało mi się przetestować te kosmetyki z firmy Anwen, dlatego że wiele o nich słyszałam i dzięki też tej takiego trio tych odżywek do włosów, jakie kupiłam, udało mi się wywnioskować, jakie składniki moje włosy lubią najbardziej, także właśnie te proteinowe się u mnie sprawdzały najlepiej, także teraz wiem ewentualnie, czego szukać, ale uważam, że Anwen mimo wszystko, chociaż te kosmetyki nie do końca mi się wszystkie sprawdziły, to i tak uważam, że Anwen to było takie moje odkrycie roku.
No i też bardzo cieszę się, że natrafiłam na kosmetyki Uzdrowisko. Ja do tej pory użyłam tylko chyba dwóch, bo miałam krem pod oczy i takie serum nawilżające. Już dokładnie nie pamiętam, ale to było jakieś serum nawilżające w dużej pięćdziesięciomililitrowym, pięćdziesięciomililitrowej butelce. I bardzo fajnie mi się te kosmetyki sprawdziły i chętnie wrócę do tych kosmetyków, potestuję jeszcze inne. I ja w ogóle w tym roku mam wrażenie, że dużo stosowałam kosmetyków polskich, bo to nie tylko było Anwen, nie tylko Uzdrowisko, ale też kupiłam jakieś kosmetyki z Nacomi, też wcześniej kupiłam jakieś kosmetyki z Eveline, które no nie do końca mi się sprawdziły, ale coś tam przetestowałam. Także mam wrażenie, że w ogóle w tym roku dużo testowałam tych polskich kosmetyków i, i rzeczywiście natrafiłam na fajne perełki, między innymi z Apis, czy właśnie z tego Uzdrowiska. No teraz zaczęłam już y, testy Basic Lab, ale to już przeniosę na przyszły rok, bo mimo wszystko te testy, chociaż zaczęły się w tym roku, to jednak większość tych testów będzie w przyszłym roku, ale na pewno Basic Lab, o Basic Lab też muszę tutaj wspomnieć. Jak widzieliście w, w jednym z ostatnich filmów w holu, mówiłam, że dostałam od nich paczkę, także zaczęłam te kosmetyki testować. Także dużo wracałam do kosmetyków, które już wcześniej używałam, nawet taki film robiłam o tym, do jakich kosmetyków wracam i tutaj mam na myśli Geek and Gorgeous, The Ordinary, także ja dalej jestem wierna tym markom, ale mówię, bardzo się cieszę, że udało mi się potestować i odkryć kilka nowych marek i szczególnie polskich marek. Jeśli chodzi o zabiegi takie powiedzmy domowe, kosmetyczne, pielęgnacyjne, to muszę wspomnieć tutaj o urządzeniu Darsonvala, które sobie zakupiłam, używałam, używam do tej pory oczywiście i też zrobiłam o tym filmik. Ten filmik widziałam, że się cieszy całkiem fajną popularnością, bo tam całkiem dużo wyświetleń było. Także to urządzenie Darsonvala to też jest takie moje odkrycie tego roku. Dalej tego urządzenia używam, widzę fajne efekty, także uważam, że całkiem niedrogie, warte przetestowania, szczególnie, że można stosować i do skóry twarzy, ale też do włosów, także moim zdaniem bardzo fajne urządzenie, też tutaj zostawię w karcie linka. No i tą jonoforezę w domu, to urządzenie, które też ja dostałam w prezencie i uważam, że też warto, bo to jest stosunkowo takie malutkie urządzenie chyba z Ezebry. Na Ezebra można kupić, ale nie tylko, yy, które jest całkiem niedrogie i które naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Yy, Ja do, dalej go używam, wciąż ta bateria jeszcze działa, także się nie wyczerpała i moim zdaniem bardzo fajne urządzenie do takiego domowego zabiegu. Ja wiem, że ten domowy zabieg na pewno nie będzie miał takich rezultatów i takich efektów, jak profesjonalnie wykonany zabieg jonoforezy w domu, w gabinecie, ale mimo wszystko uważam, że w domu też warto sobie coś takiego zakupić, bo możemy to stosować częściej i tak dalej. Chciałabym jeszcze w tym nadchodzącym roku przetestować jeszcze jedno urządzenie, a mam na, mam na myśli to do ten peeling kawitacyjny. O, chciałabym sobie kupić to urządzenie takie do peelingu kawitacyjnego, które też służy do wtłaczania kosmetyków w skórę twarzy. Także takie urządzenie bym chciała sobie w tym roku zakupić i też je przetestować.
Słuchajcie, i szybko, zwięźle i na temat to by było na tyle, jeśli chodzi o pielęgnację. Mam wrażenie, że ten rok był, jeśli chodzi o pielęgnację, taki dosyć spokojny. Nie, nie odkrywałam zbyt dużo, nie testowałam, nie kupowałam na hura wiele kosmetyków, tylko raczej były to takie zakupy przemyślane i bardzo się z tego cieszę. Tak jak mówię, udało mi się przetestować całkiem sporo tych kosmetyków z filtrami przeciwsłonecznymi i kosmetyków polskich, także uważam, że ten rok pod względem pielęgnacji był bardzo dla mnie no, korzystny i spokojny. No i też, no właśnie, muszę też wspomnieć o Dermatice, dlatego że to był też cały rok, który ja stosowałam Dermatikę, czyli tretinoinę na okrągło przez cały rok i, i też między innymi o tym właśnie mówiłam w tym filmie pięć, pięć lat walki z melasmą, jakie też efekty zauważyłam. I ogólnie jeśli chodzi o pielęgnację i o wygląd mojej skóry, to uważam, że ten rok naprawdę był chyba najlepszy z tych wszystkich, które były przedtem, od, od, od kiedy zaczęłam świadomie stosować pielęgnację i od kiedy zaczęłam walczyć z melasmą, mam wrażenie, że w tym roku osiągnęłam najlepsze rezultaty i no i tak trzymać. Słuchajcie, jeśli chodzi o kolorówkę, to tutaj też było bardzo spokojnie. Tak jak mówię, ja, jak wiecie, mam ciągoty i, i słabość do palet do oczu. I zawsze tych palet kupowałam dużo, na tyle dużo, że zawsze na koniec roku, czy też na początek kolejnego robiłam taki ranking palet, na ile jestem z tych palet zadowolona, na ile nie. W tym roku kupiłam sześć palet. I to jest chyba najmniej, od kiedy kręcę filmy na YouTube, to jest najmniej. Kupiłam sześć palet i wiecie co, jestem z tego bardzo zadowolona. Co prawda jest na rynku mnóstwo, które chciałabym mieć, przetestować, pobawić się i tak dalej, ale stwierdziłam, że moja kolekcja palet już się na tyle rozrosła, że ciężko jest mnie zadowolić, dlatego że cokolwiek wychodzi, to już coś podobnego mam. Mało tego, ja też mam teraz inną pracę niż kiedyś, ja zaczynam pracę codziennie o szóstej rano, nie mam po prostu tyle czasu na bawienie się makijażem, robienie kolorowych makijaży, raczej na co dzień wykonuję takie proste, szybkie makijaże, więc bardzo często jest tak, że ja kupuję te palety i nie mam czasu ich tak naprawdę dobrze przetestować, dlatego że no, pracuję już co chwilę w innych godzinach niż kiedyś. Także y, zwolniłam mocno z kupowaniem palet i cieszę się z tego, bo dzięki temu mam po prostu możliwość y, lepszego przetestowania, lepszego pobawienia się tym, co mam. No i jak to wyglądało? Ja w tym roku kupiłam y, jedną paletę Sigmy. No tak, tak to by wychodziło. Wydawało mi się, że... Aha, Cinderella widocznie była w poprzednim roku. Sigmy kupiłam New Mod, bardzo fajna paleta, taka do codziennych makijaży i zresztą też recenzja tej palety ma całkiem sporo wyświetleń. Kupiłam aż dwie palety z z Anastazji Beverly Hills i to też jest dla mnie takie odkrycie, dlatego że ja dotąd nie kupowałam palet z Anastazji Beverly Hills, a w tym roku kupiłam te jej dwie, które wyszły, czyli Nouveau i Rose Metals i bardzo jestem zadowolona z tych palet. Rzeczywiście używam ich często, używam ich praktycznie na co dzień, do takich codziennych makijaży i uważam, że rewelacyjna jakość. Kupiłam dwie palety z Hudy i Hudy Rose Quartz i Naughty. Rose Quartz już robiłam makijaż, Naughty jeszcze na kanale nie pokazywałam, ale już mam tą paletę na tyle długo, że mogę powiedzieć, że naprawdę bardzo ona mi się fajnie sprawdza. I to są też takie moje kolory, także jedna i druga Huda bardzo mi się podoba. Uważam, że nie mają w ogóle nic wspólnego te palety z tymi małymi. Jakość tutaj jest bez porównania, po prostu jakość jest rewelacyjna i rzeczywiście bardzo fajnie się te palety sprawdzają. No i kupiłam też jedną paletę z Dominique Cosmetics, to jest Berries and Creams, to jest paleta, która istnieje już na rynku od wielu lat i ja zawsze miałam na nią ochotę, ale jakoś nigdy jej nie mogłam dostać w rozsądnej cenie, a, a, a kupiłam ją na, na Vinted, nie wiem nawet, czy ona była używana, bo nie wyglądała na używaną. Także kupiłam z jedną z tych starszych palet i też jestem z niej bardzo zadowolona. Także tak jak mówię, tylko sześć palet w tym roku i, i fajnie, nie ma tutaj z czego robić rankingu, bo z wszystkich jestem tak naprawdę bardzo zadowolona, także pod tym względem też ten rok przebiegł dosyć spokojnie. Jeśli chodzi o moje takie odkrycia makijażowe, to muszę tutaj wspomnieć o Lirene C C Cream, który dla mnie jest tym samym, czym kiedyś był Kameleon, którym ja się tak bardzo kiedyś zachwycałam i ogromnie się cieszę, że ten kosmetyk wrócił na rynek, że jest, bo moim zdaniem to jest dokładnie to samo. Ja w tej chwili jestem w trakcie używania jednego opakowania, drugie już mam w zapasie i mam nadzieję, że ten kosmetyk nie zniknie z rynku, bo jak dotąd jest to jeden z najlepszych podkładów, podkładopodobnych kosmetyków, które używałam i które mi się po prostu rewelacyjnie sprawdzają. Także Lirene C C Cream uważam za swoje absolutne odkrycie i hit makijażowy tego roku. I tak samo jeśli chodzi o pudry, to muszę wspomnieć o Golden Rose, ten Longwear coś tam, <laughs> który też odkryłam dzięki Adze i bardzo fajnie mi się ten puder sprawdza. Taki jest matujący, ale nie płasko matujący, dający takie lekko jak gdyby jedwabiste wykończenie. Bardzo fajny puder. No i też ten z Eveline, maska, nie maskarada, tylko co? No nie maskarada. To jest Variette. Czemu maskarada? Bo tam są takie okulary na, na obrazku. Variette. Tak jak wiecie, jestem absolutną fanką tego tuszu do rzęs, a teraz jak będąc w Polsce znalazłam, że mają też taki puder. Kupiłam i okazuje się, że jest rewelacyjny. Także te dwa pudry, o tych dwóch pudrach muszę tutaj wspomnieć, bo uważam, że są rewelacyjne. Gdybym miała zrobić jakieś takie, nie wiem, makijażowi, makijażowych ulubieńców roku, to na pewno to Lirene C C i na pewno te dwa pudry by się wśród tych ulubieńców znalazły. No i to by było tyle, jeśli chodzi o kolorówkę. Tak jak mówię, było spokojnie, bez żadnych tam wielkich zwrotów akcji. Fajne kosmetyki udało mi się odkryć, chociaż nie było ich wiele. No i tak jak mówię, spokojnie. No i jak wiecie, to cały ten rok upłynął też bardzo perfumowo. Ja po prostu mam wrażenie, że zostałam porwana w jakiś prąd i testuję tych perfum po prostu jak jakaś nienormalna. Też <laughs> dużo ich kupiłam, także nie, nie potrafiłabym zrobić takiego podsumowania rocznego, bo ja nawet nie pamiętam, jakie ja perfumy kupiłam w tym roku, a jakie jeszcze w poprzednim i no, nie jestem gotowa zrobić po prostu takie porównanie, takie podsumowanie. Natomiast jeśli miałabym wymienić jakieś takich, nie wiem, odkrycia, czy coś, co mi się szczególnie utkwiło w pamięci, to na pewno muszę wspomnieć o perfumach Le Couvent des Minimes, bo to jest ten dom, niszowy dom perfumowy, który ja odkryłam. Zakupiłam chyba cztery czy pięć flakonów z tego domu perfumowego, zrobiłam o nich film i po prostu wszystkie te perfumy mnie zachwycają, mam ochotę na więcej. Uważam, że są rewelacyjne, że są takie eleganckie. Każdy, każdy jeden z tych zapachów jest po prostu bardzo elegancki, taki, nie wiem, nietuzinkowy. Tak jak mówię, robiłam o nich film. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam na ten film. Też wiem, że one są dostępne w Douglasie. Jeżeli mieszkacie w Polsce, to tam możecie je ewentualnie sobie przetestować i powąchać. Drugi dom perfumowy, o którym muszę wspomnieć, to Floral Street. Ja też te perfumy odkryłam dzięki temu Discovery Set. Przetestowałam chyba wszystkie, które oni mają, dlatego że pod koniec zeszłego roku, będąc w Londynie, odwiedziłam ich sklepik i tam też przetestowałam te perfumy, które, których nie miałam w tym Discovery Secie, także przepiękne. Uważam, że również warte uwagi. Ja w tej chwili posiadam trzy flakony i czwarte malutki, <laughs> trzy pełne, znaczy pięćdziesięciomililitrowe i jedną miniaturę. Mam zamiar tą miniaturę wymienić na duży flakon i chciałabym w swojej kolekcji widzieć jeszcze jeden flakon, no ale to może jeszcze w tym roku, znaczy w przyszłym roku się uda. Również czterdzieści jeden sześćdziesiąt Tuesday, to już pod koniec tego roku odkryłam ten dom perfumowy i wiem, że jestem po prostu uzależniona. Kupiłam dwa flakony, to jeszcze Wam pokażę w jednym z kolejnych filmów, ale bardzo mi się spodobały, chcę ich przetestować więcej i czuję, że więcej flakonów dołączy do mojej kolekcji. I ogólnie uważam, że ten rok był dla mnie bardzo odkrywczy, jeśli chodzi o perfumy. No wiadomo, że odkrywczy, dlatego że ja dopiero tą swoją przygodę z perfumami zaczynam. Także y, odkryłam, jakie nuty lubię najbardziej i też wciąż odkrywam coraz to kolejne nuty, które mi się podobają. Zrobiłam nawet taki filmik o pięciu nutach, które lubię najbardziej w perfumach i, i przykładowe perfumy, także również do tego filmu zapraszam. Ostatnio też robiłam film o moich ulubionych bursztynowych perfumach, bo okazuje się, że takie też uwielbiam. Uwielbiam perfumy z solą. Też zrobiłam filmik o perfumach z solą w mojej kolekcji.
Spróbowałam też perfum arabskich, kupiłam kilka próbek perfum arabskich. No tutaj to się skończyło różnie, niektóre na tak, niektóre na nie. Także sama jeszcze nie potrafię wyrobić swojego zdania, jeśli chodzi o perfumy arabskie, ale też je udało mi się kilka przetestować, także jeśli chodzi o perfumy, to ten rok był naprawdę bardzo dla mnie odkrywczy i mam nadzieję, że przyszły rok będzie równie odkrywczy, chociaż chciałabym jak gdyby... Yy, Jak gdyby. Chciałabym zdecydowanie zwolnić trochę kupowanie nowych perfum, bo y, zauważyłam, że dałam się chwycić taką pułapkę po prostu takiego głodu na więcej, więcej i więcej. I jak gdyby nie mam czasu i możliwości cieszyć się tym, co mam, tylko wciąż po prostu szukam czegoś nowego. Także chciałabym troszeczkę zwolnić i też chciałabym y, troszeczkę ograniczyć kupowanie w ciemno. Chociaż moje zakupy w ciemno y, w osiemdziesięciu procentach się udają, to mimo to mam wrażenie, że gdybym więcej tych perfum testowała, to może udałoby mi się uniknąć niektórych y, zakupów albo y, kupować rzeczywiście te, które mnie w jakimś tam sensie zachwycają. Także y, chciałabym więcej y, testować może jakichś próbek, a mniej kupować pełnych flakonów. O taki, taki mam plan na przyszły rok perfumowy, a czy to się uda, to, to zobaczymy, bo moja chciej lista dalej jest długa. Jak tylko się zmniejsza, to zaraz się powiększa, bo coś tam do niej dochodzi. Także to jeśli chodzi o perfumy. I tyle, by, to by było na tyle, jeśli chodzi o takie podsumowanie kosmetyczne tego roku. Napiszcie mi, co się u Was kosmetycznie działo, czy to jeśli chodzi o pielęgnację, czy kolorówkę, czy perfumy. Dajcie znać, czy poczyniliście jakieś wielkie odkrycia w tym roku, czy wiele kupowaliście kosmetyków, czy może po prostu cieszyliście się tym, co macie, czy skupialiście się na jakichś konkretnych produktach, czy po prostu na wszystkim naraz. Dajcie znać w komentarzach. A ponieważ jest to ostatni już film w tym roku, to ja oczywiście chciałabym Wam tak, przede wszystkim, po pierwsze, podziękować, podziękować za ten cały rok, który kolejny rok dla wielu z Was, który spędziliście tutaj ze mną na kanale. Jestem Wam ogromnie wdzięczna za wszystkie komentarze, które otrzymuję pod filmami, za całą tą miłą atmosferę, która jest w komentarzach, za to, że nie mam jakichś tam hejtów, nie mam wielu złośliwych komentarzy. Raczej atmosfera jest bardzo przyjemna i przyjazna tutaj w tej naszej społeczności <laughs> YouTube'owej na moim kanale. Także bardzo Wam za to dziękuję. Dziękuję Wam za wszystkie polecenia, nie wiem, za wszystkie miłe słowa i ogólnie za to, że po prostu nawet jeżeli zostawiacie jakąś ikonkę, jakiś uśmieszek, to ja wiem, że po prostu oglądacie film, że zostawiacie, że staracie się wspierać ten kanał i ja to naprawdę bardzo doceniam i bardzo Wam za to wszystko dziękuję. Życzę Wam y, Oczywiście wszystkiego, co najlepsze na ten nadchodzący rok. Życzę Wam, żebyście przede wszystkim spełniali swoje plany, swoje marzenia, żebyście byli konsekwentni w tym, do czego dążycie, żebyście nie tracili z, z linii wzroku Waszych celów, żebyście skupiali się na tych pozytywach, a nie na negatywach, żebyście po prostu szukali wszystkiego, co dobre w Waszym życiu, zamiast skupiać się na tych właśnie negatywach. Zawsze staram się te życzenia mówić tak z głowy i wychodzi jak wychodzi, ale mówię po prostu z serca. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, wiary w siebie, pozytywizmu, uśmiechu, samych dobrych dni. I oczywiście jeśli chodzi o świętowanie Nowego Roku, to życzę Wam szampańskiej zabawy, a jeżeli wolicie ten wieczór spędzać tak jak ja w zaciszu własnej sofy i telewizora, to również życzę Wam spokojnego wieczoru i tego, żebyście zregenerowali siły i, i byli gotowi na po prostu nowy rok. Miejmy nadzieję, że będzie lepszy od poprzedniego. I tym <laughs> pozytywnym zakończeniem kończę ten film. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i oczywiście zapraszam do komentarzy i do kolejnych filmów. Cześć!